Dobrze, słuchajcie, dzisiaj dwie rzeczy mam dla Was i już nie przedłużam i zaczynam od razu z grubej rury i z kopyta, bo szanuję Wasz czas. Jedna rzecz to jest wyzwanie. A dzisiaj już jestem na danych komórkowych i mam tylko L T E zamiast pięć G, ale może przez te wiatry i może też dlatego na YouTubie się nie połączyło. Nie wiem, dobra, już teraz nie będę, nie będę kombinować. W każdym razie e, dzisiaj wyjątkowo na Facebooku jest ok, a Facebook idzie z, ze światłowodu, <laughs> z routera. Także niezbadane są wyroki internetowe. Dobrze, e, wyzwanie. Wyzwanie już jest nagrywane. Już zobaczcie, takie kawały są nagrane, dwa aż, także to już, to już wszystko za mną. Wyzwanie planuję na dziesiątego czerwca, żeby ruszyło dziesiątego czerwca. I dzisiaj już pojawi się, już zaczęłam też go robić, ale nie zdążyłam przed live'em. Dziś, a jednak na, na Facebooku też już jest powolne połączenie, także standard. E, będę, będzie już dzisiaj się pojawi mm, zapis, link do zapisu na to wyzwanie. Pamiętacie, tak jak było w poprzednim wyzwaniu, ja zostawiałam Wam link do zapisu, on był na stronie, w tym głównym menu. Zapisz się na wyzwanie czerwcowe, znaczy wtedy kwietniowe, teraz będzie czerwcowe. I tam będzie miejsce do zostawienia Waszego adresu mailowego, na który będą przychodziły, na który będą przychodziły wszystkie wiadomości. I to nie jest żaden spam, tutaj od razu przypominam i też mówię dla osób, które po raz pierwszy się na takie wyzwanie będą zapisywały. Raptem w zesz- przy poprzednim wyzwaniu poszły trzy maile, tylko i wyłącznie. Przed, dwa przed rozpoczęciem, bo później już wszystko się dzieje na grupie facebookowej i po zakończeniu, przed samym zakończeniem ostatni taki z prośbą o ocenę i tak dalej, i tak dalej. Także raptem trzy maile wyszły, potem ta lista mailingowa jest kasowana, więc, więc tutaj absolutnie nie ma żadnego zagrożenia, że będziecie codziennie dostawać jakieś nagabywania na skrzynkę i tak dalej, i tak dalej. I taki link na Facebooku będzie dzisiaj wrzucony, jak tylko już dokończę go tworzyć, będzie wrzucony w komentarzu do tego filmu. I zrobię chyba też oddzielny post, żeby na pewno nikomu nie umknęło. Natomiast na Instagramie zrobię relację z linkiem klikalnym. Link będzie też podany w bio i relacja będzie dodana do wyróżnionych relacji, więc tam nawet jutro, pojutrze, czy dalej, jak, jak już relacja zniknie, to, to będzie można wejść w te wyróżnione i tam sobie ten klikalny link znaleźć. No i oczywiście bezpośrednio na naszej stronie w w w kropka szkoła rękodzieła za miastem kropka p l bez polskich znaków. W głównym menu będzie też do kliknięcia kafelek, w którym, w którym będzie można też się zapisać. Także jeśli nie znajdziecie tutaj, to, to tam bezpośrednio na stronie. Jeśli chodzi o YouTube, bo pewnie zgram tę naszą dzisiejszy, ten, ten nasz dzisiejszy live i na YouTube też wrzucę, żeby tam też wszystko było, to jeśli chodzi o YouTube, też będzie w komentarzu do tego filmu i no i bezpośrednio u nas na stronie. No i teraz mam dla osób, które jeszcze nie wiedzą, będziemy robić top w czerwcu. Top szydełkowy będziemy sobie robić. Będzie on w trzech osłonach, taki krótszy z ażurem i z frędzlami lub z samym ażurem bez frędzli, lub dla osób, które nie lubią ażurów, będzie po prostu cały prosty, na ramionczkach, takie zawiązywane. Tak. Także tak będzie wyglądał ten top. Przeznaczam tym razem dwa tygodnie na nasze wyzwanie, bo mm, patrząc jak szybko robiłyście torbę, to, to się robi jeszcze szybciej. To się robi jeszcze szybciej, więc myślę, że akurat jak podzielę na dwa etapy, bo nawet tak mi wynika z robótki, że, że, że będzie ok, czyli będzie dla, dla osób, które będą robiły bez ażuru, w ogóle będzie tylko jeden etap, więc tak naprawdę sobie, mm, tak naprawdę sobie yy, ojejku, jak ja się zacinam. Jak zobaczę, że jakiś komentarz mi wchodzi, to, <laughs> to od razu mm, myślenie jedno, no takie mono myślenie mam. Dobrze, wracając, bo oczywiście już się wybiłam zupełnie w tym momencie. A, dla osób, które będą robiły bez ażuru, będą sobie mogły tak naprawdę zrobić od początku do końca już po pierwszym tygodniu. Także tak wygląda rozkład mniej więcej. Jeśli chodzi o materiały, które są potrzebne, wszystko będzie napisane już, prawie wszystko, w tym linku do zapisu, ale tutaj od razu też już powiem, że będziemy pracować na szydełku numer trzy. Będą potrzebne minimum cztery znaczniki, te takie markery. Już pokazuję, o co chodzi dla osób, które nie wiedzą. Takie o, takie tutaj znaczniczki są potrzebne, żeby sobie rzędy oznaczać, żeby łatwiej było pracować. Także minimum cztery. Jeśli zamawiacie u nas czy to włóczkę, czy e, szydełka, my zawsze w gratisie dorzucamy dwa. E, więc jeżeli jakieś tam macie, to, to dwa jeszcze od nas dostaniecie. E, zresztą może nawet, może nawet jeszcze wrzucę do nas na sklep w ogóle możliwość kupienia całej paczki znaczników, więc to też Wam dostarczę, jeżeli będziecie chciały sobie większą ilość zakupić naraz. Będzie potrzebna jeszcze igła dziewiarska. Igły dziewiarskie też są dostępne u nas w sklepie, jeśli nie macie. I będzie nam potrzebna włóczka. No i tutaj zaczynają się schody.
o których Wam chcę już dzisiaj powiedzieć, bo będziemy musiały coś z tym zrobić, żeby Wam było jak najwygodniej i jak najlepiej. W ogóle na samym początku w czerwcu miał być zupełnie inny projekt i ten projekt ja przełożyłam na sierpień ze względu na to, że właśnie podczas tego pierwszego naszego wyzwania dziewczyny stwierdziły, że fajnie by było na następnym wyzwaniu zrobić top. I ja stwierdziłam, że to jest super pomysł, że rzeczywiście dużo fajniej się ten top sprawdzi teraz w czerwcu, a to, co planowałam na czerwiec, przenieść na wrzesień, to będzie też dużo bardziej sensowne. Dlatego też ten top teraz powstaje i ten top mamy, z, znaczy zaplanowałam, że będziemy robić z włóczki Tereska. To jest włóczka sto procent bawełny i ona jest dostępna u nas w sklepie. Jest w odbiciu lustrzanym, sorki, ale no, no tak, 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 tak musi być. Ona jest dostępna u nas w sklepie, ale jest dostępna w taki sposób, że my mamy ją na stanie w ilości dwóch, trzech sztuk tylko i wyłącznie, dlatego że mamy bardzo blisko hurtownię, z której korzystamy i po prostu zamiast zakupywać od razu i pakować pieniądze w towar, który nie wiadomo jak szybko i kiedy zejdzie, to po prostu kupujemy na bieżąco. No i ostatnio jak byłam w tej hurtowni, okazuje się, że są resztki tej włóczki i nie planują żadnego w najbliższym czasie, żadnej takiej większej dostawy. No więc mówię, jest klops. Jest to włóczka czeskiej marki. Ja tę markę znalazłam i można by było zamówić bezpośrednio od producenta tę włóczkę, ale tutaj no też ja bym musiała zamówić w ciemno i znowu włożyć jakąś sporą ilość gotówki, żeby zamówić, a tak naprawdę nie wiem, ile z Was i jakie kolor, a tych kolorów jest tam full, jeśli chodzi o tę włóczkę. Więc nie wiem, jakie kolory będą Was interesowały i mogłabym zamówić nie takie, jakie Wy chcecie, w większej ilości i tamte by mi zostały, a Wy i tak byłybyście, czy bylibyście niezadowoleni z tego powodu. Dlatego też stwierdziłam, że jeśli ja tam w sklepie zrobię taką opcję, że będzie można kupić, ale to będzie dotyczyło tylko i wyłącznie tej włóczki, że będzie można kupić mimo tego, że jej nie ma w naszych stanach magazynowych i w momencie, kiedy zakupicie no tyle, ile będzie potrzeba na wasz rozmiar tej włóczki, to i zrobicie to do, do końca tego miesiąca, czyli do trzydziestego pierwszego maja, to ja trzydziestego pierwszego maja zamknę już sprzedaż i Wam bezpośrednio z hurtowni zamówię i ona wtedy zdąży do Was jeszcze przed rozpoczęciem wyzwania dojść.
No, a ja przy okazji, bo skoro zamówicie i za nią zapłacicie tak jakby z góry, założycie za nią, no to ja będę miała też pieniądze, żeby ją od razu zamówić od producenta i ona wtedy przyjdzie i na spokojnie wy przed samym wyzwaniem ją dostaniecie. Ale to mówię, tu jest warunek, żeby ją zamówić do trzydziestego pierwszego maja. Natomiast jeśli się nie zdecydujecie na Tereskę, to również możemy pracować na, włócz-, na włóczce Drops Safran. I ta włóczka też jest u nas w sklepie, tylko że u nas w sklepie tej włóczki jest bardzo, bardzo mało kolorów. Ale jeśli zdecydujecie się na ten safran, to safran kupicie również w innych sklepach, bo tej Tereski raczej w innych sklepach w Polsce nie ma. Hmm. Trzeba by było szukać jakiejś innej bawełnianej włóczki, ale tak jak mówię, no jeśli chcecie pozostać nam wierne <laughs> i chcecie skorzystać z naszej oferty, to, to do trzydziestego pierwszego maja przy zamówieniu jak najbardziej zadziałamy, żeby ta włóczka dla Was była. Ja stanę na uszach jakby co, bo na, na rzęsach nie daję rady, ale na uszach spróbuję. Jakby co, nie? No. Także tak wygląda sprawa włóczki. Jeśli chodzi o ilość włóczki, robię jeszcze ostatnie przeliczenia i w tym tygodniu już powinnam dokładnie wiedzieć, więc ilość włóczki pójdzie do Was w mailu na zapis i... A, i w ogóle jeszcze ten link do zapisu będę wysyłała w newsletterze w poniedziałek, tym naszym głównym newsletterze. No i wtedy też już będę wiedziała i też napiszę Wam od razu, czy na relacji, czy, czy w jakimś oddzielnym poście, jeśli chodzi o Facebooka, że już są wyliczone ilości włóczki i że taka, a nie inna jest na odpowiedni rozmiar potrzebna. A rozmiary będziemy robić od S do X X L-ki. Tak, dwa X L. Mhm. Albo trzy X L? Nie, do dwa X L. Ale jeżeli ktoś ma większy rozmiar, to z tego kursu jak najbardziej dowie się, ile, jak sobie musi policzyć, no i ewentualnie włóczki sobie później dokupić, jeżeli by zabrakło, lub no, kupić sobie jej z zapasem. Także dla większych osób też jest możliwość zrobienia takiego topu. Jeśli chodzi o mniejsze z kolei rozmiary, no to też jak najbardziej będzie to wyjaśnione w ten sposób, że spokojnie sobie mniejszy rozmiar również zrobicie. I tak jak w poprzednim, jeśli jakiekolwiek pytania, to bardzo proszę piszcie w komentarzach. Jeśli... Um, znowu się za, zawiesiłam, sorki.
Nie wiem, co chciałam powiedzieć. Już wiem. Tak samo jak w poprzednim wyzwaniu, tak i w tym wyzwaniu po jego zakończeniu te filmiki trafiają do sklepu jako kurs płatny. Także Wy przez te dwa tygodnie, które będziemy pracować wspólnie, macie dostęp tylko te osoby, które się na wyzwanie zapiszą. One zostaną wpuszczone do grupy facebookowej i tam się wszystko będzie odbywało. Więc jeśli przez te dwa tygodnie pracujecie za darmo, wyzwanie jest za darmo i ile zdążycie przez te dwa tygodnie, tyle zrobicie. Później, tak jak mówię, wszystko znika i jest wprowadzane do sklepu jako kurs płatny, ale uczestnicy wyzwania mają zawsze na ten kurs obniżkę przez jakiś tam krótki czas, więc jeśli nie zdążycie albo jeśli będziecie chcieli sobie też mimo wszystko kupić ten kurs, żeby mieć na przyszłość, żeby móc sobie za rok zrobić z innych kolorów te topy, to przez pierwszy bodajże tydzień czy pięć dni, to jeszcze się zastanowię, będziecie mieć pięćdziesiąt procent obniżki na kupienie tego kursu, więc nawet jeśli nie macie ochoty, nie macie czasu teraz pracować nad tym topem, to i tak warto się na wyzwanie zapisać i później skorzystać właśnie z tej zniżki. Dobrze. Czy ja coś jeszcze muszę powiedzieć a propos wyzwania? Tak, wyzwanie jest nagrane w ten sposób, że nawet osoby początkujące poradzą sobie ze zrobieniem tego topu. Więc śmiało, nie wątp, nie wątpcie w swoje siły i w swoje możliwości. Ja przez całe dwa tygodnie trwania wyzwania jestem dostępna dla Was na YouTube, na jakim YouTubie? Na Facebooku, w tej naszej grupie i odpowiadam na wszelkie pytania. Jeśli jest jakiś problem, jeśli jest jakaś niejasność, mogę zawsze dograć szybką lekcję, która będzie umieszczona właśnie w, w tym, pod tym pytaniem, czy w ogóle w naszej grupie. Więc osoby początkujące również bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. I to tyle, jeśli chodzi o wyzwanie. Także już od dzisiaj, jak tylko dokończę pisanie tej strony startowej, będzie można się na niego zapisywać. A jeszcze tylko powiem, że od razu do Was mail, mail nie przyjdzie, dlatego że na razie już się zapisujemy, żeby sobie to miejsce tak, żeby mieć zaklepane, żeby mieć z głowy. Natomiast pierwszy mail myślę, że przyjdzie dopiero w przyszłym tygodniu. Ja tutaj tak zerkam w bok, bo tutaj mam kalendarz. Myślę, że około dwudziestego, wtedy kiedy będzie wychodził normalny newsletter, to wtedy już będę wysyłała pierwszego maila, bo wtedy już będę miała hmm, Będę miała wszelkie informacje dotyczące ilości włóczki, a to jest w tym momencie najważniejsze, żeby Wam wysłać, więc, no więc tak, tak to będzie wyglądało. I wtedy nawet jak będzie to dwudziestego, jak Wam podam dwudziestego tej ilości włóczki, to będziecie mieć jeszcze siedem plus pięć, to jest dwanaście dni na to, żeby włóczki zamówić, bo pierwszy mail planuję wysłać dwudziestego, a Wy do trzydziestego pierwszego, no to tak, jeżeli dwudziestego od rana pójdzie, to będzie dwanaście dni, gdzie będziecie mogły te włóczki na spokojnie sobie zamówić, tak żeby do Was na wyzwanie doszły. Dobra. Jeśli jakieś pytania, nawet jeśli oglądacie z odtworzenia, wpisywać w komentarze, ja będę już później odpisywała z palca. Natomiast jeśli macie teraz, to też zachęcam do pisania, odpowiem od razu. Natomiast chcę Wam jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, właściwie podzielić się z Wami jedną rzeczą, która wyniknęła tak naprawdę... A, właściwie nie, jeszcze jedną rzecz. Kurczę, tylko jej nie wzięłam. Hmm. Nie wzięłam czy wzięłam? Dajcie mi sekundkę. Nie, nie wzięłam. Bo chciałam Wam jeszcze przypomnieć, że nowy majowy tutorial darmowy się pojawił. Robiliśmy kwiatka szydełkowego i on jest dostępny na stronie. Jak wejdziecie w kursy i warsztaty i kursy, tam znajdziecie szydełko. To jak wejdziecie w szydełko, to znajdziecie, to jest szydełkowy kwiatek, czy szydełkowa róża nazwałam, więc to jest darmowy kurs. Normalnie przez stronę możecie wejść i Was przekieruję do filmiku. Trzeba kliknąć kup teraz, a, a to po prostu Was przekierowuje do, za darmo od razu, bez żadnych tam dodatkowych rzeczy, przekierowuje Was od razu do filmu. Monika mi pisze, że ma piękne kolczyki, dziękuję bardzo. Monika mnie namówiła, żebym je kupiła. Spróbowałabyś inaczej powiedzieć. <laughs> A pokażę Wam. Są od, niestety nie znam, bo nie wzięłam wizytówki, ale od polskiej rękodzielniczki byłyśmy na takim bardzo malutkim festynie. Właśnie tam kobietka stała, to jest ręcznie malowana na drewienku, taka mandala. No mnie zachwyciła. Monikę zresztą też, ale to ja sobie kupiłam. Monika nie ma takich. Nie ma. No. Dobra. E, Okej, w takim razie wracając jeszcze... A, no i właśnie ta rzecz, o której Wam chciałam powiedzieć, to tak naprawdę wyniknęła z umieszczenia tego tutorialu, bo odezwała się do mnie pani tam w komentarzach, którą, słuchajcie, pierwszy raz w życiu kogoś zablokowałam. Może mało o życiu wiem, a może po prostu mało takich ludzi do siebie przyciągam, ale odezwała się do mnie pani na początku bardzo spokojnie. Monika pisze, ja nie wyglądałabym w nich tak dobrze. Oczywiście, że nie, wyglądałabyś dużo lepiej, ale nie chciałaś. Twoja strata. No, bo do długich włosów, moja droga, takie kolczyki by cud miód malinka wyglądało. Dobrze. Pani się do mnie odezwała na początku bardzo grzecznie w komentarzach, chociaż czy to było grzeczne?
Bez żadnego wstępu, bez niczego, po prostu poprawiła mnie, ja mówiłam, że robimy półsłupek w którymś momencie, a komentarz pojawił się pod tytułem półsłupek nawijany. Okej. I tutaj już od razu Wam powiem, że mm, rzeczywiście w Polsce istnieje taka stara szkoła z dawien, dawien dawna, w której właśnie takiego słownictwa, takiego nazewnictwa splotów szydełkowych się używa. Natomiast teraz jest już nowa szkoła, nowa szkoła, która otworzyła się na cały zachodni świat i jest to tak naprawdę tłumaczenie tego, co na zachodzie. I ja uczę według tej nowej szkoły i właśnie wszystkie moje szydełkowe filmiki są z nazewnictwem z nowej szkoły. Dlaczego tak? Dlatego, że my wszyscy otwieramy się coraz bardziej na świat i dużo częściej, wiem po sobie, korzystamy z różnego rodzaju wzorów, na przykład, bo u- będziemy uczyć się również czytania wzorów i być może będziecie chciały, miały ochotę kiedyś sięgnąć po wzory z zagranicznych stron. Ja na przykład bardzo często kupuję sobie wzory z Etsy. To jest taka wielka platforma rękodzielnicza, bo w Polsce nie mogę takich znaleźć, a tam na Etsy dziewczyny piękne rzeczy robią. Ja sobie te wzory kupuję i według tych angielskich, amerykańskich, czy jakichś tam, nie wiem, nawet skandynawskich wzorów robię różne rzeczy. I tam już na całym świecie jest ta szkoła dla nas nowa, dla nich nie. I to jest, tak jak właśnie zaczęłam mówić, to jest dokładne przetłumaczenie, ta nowa szkoła to jest dokładne przetłumaczenie nazewnictwa tego, który obowiązuje na świecie. I jak kupicie jakikolwiek wzór z zachodu, a znałybyście tylko i wyłącznie z zachodu, z północy, obojętne, z zagranicy, o, e, może nie ze wschodu, ale z, z tej zachodnio-północnej granicy. E, I chciałybyś, i znałybyście tylko i wyłącznie starą polską szkołę nazewnictwa, to nie wiedziałybyście, o co kaman. Nie połapa, po, powychodziłyby Wam po prostu totalne rzeczy i nagle pojawiałyby się Wam e, sploty, o których w ogóle nie macie pojęcia. I o ile ja jeszcze pokazuję wszystko bardzo dokładnie i tłumaczę, więc jak oglądacie tylko, znaczy jak oglądacie moje tutoriale i znacie stare nazewnictwo, a widzicie, że ja robię coś innego, no to potem może wyjść e, e, właśnie komentarz półsłupek nawijany. E, tak.
I ja, znając tę starą polską szkołę, wiedziałam, o co tej pani chodzi i od razu jej zaczęłam tłumaczyć właśnie, że to jest nowa szkoła i tak dalej, i tak dalej. I skończyło się na tym, że pani z awanturą do mnie, że, że nie, że jest tylko jedna szkoła, że ja się nie znam, że ja źle uczę, że cały świat robi według naszej polskiej starej szkoły. Nie będę się denerwować. W każdym razie powiedziałam pani, że jeżeli nie przestanie takich, teraz powiem kolokwialnie głupot, ale do tej pani dużo grzeczniej się odezwałam, wypisywać na moim koncie, to będę zmuszona ją zablokować, na co od, od, dostałam odpowiedź: możesz mnie zablokować i tak ty nie masz racji, ja mam rację, jest tylko jedna szkoła i nie ucz ludzi źle. Już nie odpowiadałam na ten komentarz, tylko po prostu wedle życzenia zablokowałam. W każdym razie, wracając tutaj do tego, ja będę uczyła w tym nowym nurcie, w tym nurcie, żebyście potrafiły sobie poradzić, ale e, nic nie dzieje się bez przyczyny i ja tej pani za ten komentarz też bardzo dziękuję. E, w sumie, dlatego że zwróciła mi pewną uwagę, znaczy zwróciła mi uwagę na rzecz taką, że rzeczywiście, jeżeli ja tego nie będę wyjaśniała, to e, osoby, które tylko i wyłącznie znają tę naszą polską starą szkołę, jeśli chodzi o nazewnictwo, mogą być skonfundowane. I teraz, jeśli tylko nie zapomnę, jeśli mi tylko z głowy nie będzie wylatywało, to będę uprzedzała na początku każdego mojego tutorialu, który będę robiła, będę uprzedzała, że jest to według nowej szkoły nazewnictwa, ale również będę, będę wrzucała, w, będę się starała zawsze wrzucać w opisach tych filmów porównanie tego starego nazewnictwa z tym nowym, żeby osoby, które idą starym tokiem, wiedziały, o czym ja mówię, czyli będą mieć taką tabelkę zrobioną. Dla nowych osób, dla osób początkujących, które tej starej terminologii nie znają, może to być mylące i tym osobom nie radzę czytać tych tabelek, na samym początku przynajmniej, bo później też warto wiedzieć, bo o ile będziecie korzystać z wzorów zagranicznych, no to to nowe nazewnictwo, ale jeżeli traficie na wzory polskie, to też warto wiedzieć właśnie, że to nazewnictwo u nas w Polsce się różni, więc ja będę wstawiała takie rzeczy w filmach, żeby każdy był ukontentowany i każdy wiedział, o co tej pani chodzi, <laughs> co ona za dyrdy małe opowiada. Także to była ta druga rzecz, którą Wam chciałam powiedzieć. Nie widzę żadnych komentarzy, w ogóle jest Was dzisiaj malutko. Podejrzewam, że po prostu jesteście jak każdy normalny człowiek w pracy w tym momencie. Nie, dobra. To jest na żywo. Nie powinnam była tego <laughs> mówić. Nie, to było z miłości do Was, naprawdę, bo ja łączę się bardzo z tymi, które muszą, którzy muszą teraz siedzieć na etacie, bo sama przez wiele, wiele lat na etacie pracowałam i I bardzo sobie cenię, że z tego etatu odeszłam. Także, także ogromnie Was ściskam, wszystkie te osoby, które nie mogą być z nami na żywo, bo, bo muszą być gdzie indziej. O, także Was mocno ukochuję, ukochuję też e, wszystkie osoby, które w tej chwili są ze mną. E, fajnie, że tworzymy tę społeczność. A, jeszcze Wam w sumie o jednej rzeczy mogę powiedzieć. Tak na zakończenie już, nie wiem, o, pół godzinki jest, no to akurat jeszcze szybko Wam powiem. Um, bo to też trochę się wiąże z tym, dlaczego tak późno rozpoczynamy wyzwanie, że dopiero tego dziesiątego czerwca, dlatego że w czerwcu, na samym początku czerwca, hmm, kurczę, musiałabym wstać i przerzucić kartkę, nieważne, ósmego czerwca to jest sobota, więc cały ten tydzień, który jest przed tą sobotą, razem z niedzielą, jest Światowym Dniem Dziergania w miejscach publicznych. I w Polsce ten dzień od wielu, wielu, dobra, nie wielu, wielu, od kilku lat jest już obchodzony i w tym roku my też stwierdziłyśmy, że zrobimy imprezę w związku z tym świętem związaną. Nie będzie to jakaś oczywiście, wiecie, wielka impreza, po prostu robimy wydarzenie tutaj w naszym zgierskim parku mosirowskim, on się nazywa Malinka, tu są baseny, kajaki, trawka, grill, grilliki, tym podobne rzeczy. Taki fajny obiekt mm, letni z plażą i, i w ogóle. E, więc będziemy, jeśli tylko pogoda e, nas nie... E, zapomniałam słowa, nie, nie zniechęci, a nie, też nie przegoni, bo to przegonić nas może jak już będziemy, ale jeśli nam nie splata, spłata żadnego psikusa, to, mm, to ósmego czerwca pod chmurką robimy wydarzenie i wspólnie dziergamy. Więc jeżeli jesteście z okolic Zgierza, tych bliższych i tych dalszych, i macie ochotę dołączyć, to ósmego po południu, jeszcze nie wiemy od której godziny, ale to wszystko będzie e, niedługo już e, jasne, niedługo już ustalone. E, zapraszamy na posiedzenie, nawet jeśli nie, nie dziergacie, to po prostu, żeby do nas dołączyć, żeby przyjść, żeby poczuć tę atmosferę, żeby pobyć razem z nami i po, poczuć fajne słoneczko, poczuć przyjemne powietrze i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Także, także tutaj jeszcze ta rzecz przed nami i dlatego dopiero po tym ósmym w poniedziałek startujemy z wyzwaniem, no bo wcześniej będzie nas jeszcze absorbowało to, tym bardziej, że jeszcze w pierwszym tygodniu mamy wspólne dzierganie takie on, offline'owe, czyli takie nasze zgierskie, które, które robimy co miesiąc w kawiarni. Także no, w tym pierwszym tygodniu byśmy nie, ja bym nie dała rady po prostu już rozpocząć jeszcze wyzwania. Zaczynamy od dziesiątego czerwca. Nie widzę pytań, ja się wygadałam.
E, życzę Wam cudownego dnia. E, jak tylko się pojawi, wszystko będę Wam wrzucała, będę Was informowała, a teraz już się żegnam. Do zobaczenia w Instagramie. Buziaczki. Ciach.